dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tego dnia wszystko się zmieniło. Dostałem es em es a od zastrzeżonego numeru, że mam w tym momencie przerwać wszystko, co robię i wejść na szczyt budynku, w którym pracowałem. Bez wahania zrobiłem to. I wtedy... Wow! Zobaczyłem spadający meteoryt! Znowu otrzymałem es em es a, tym razem z ilustracją mapy. Mapy, na której była Wyspa Przeznaczenia. Z dopiskiem. Chcesz zwiedzić kosmos? Udaj się w to miejsce. No i się wybrałem. Zapraszam was na serię Minecraft Kosmos! Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę i będę... Co to za punkt na tej mapie? Ale to nieważne. Jeszcze chwilę, dosłownie chwilka i będę właśnie na tej wyspie. Około pięćdziesięciu kratek i powiem... <gasps> Jest, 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 jest! Widzę ją! Jest! Dopłynąłem! Udało mi się. Jestem. O, muszę obkrążyć, żeby ją zobaczyć całą, całą powierzchnię. Tak jak dostałem informację, jest tutaj życie! Jest tutaj ży... Ło, to jest ten meteoryt, który uderzył wtedy w tą wyspę! Dlatego tutaj na mapie jest ta dziura, ale czemu na mapie jest jakiś błąd i co, jakiś tam punkt jest chodzący, nie wiem. What? To jest ten meteoryt, który tutaj uderzył. Dobra, z drugiej strony nie opłaca mi się płynąć, więc dopłynę tutaj i wchodzę na górę. Muszę zobaczyć, co to jest za punkt. Czemu moja łódka a, tak chodzi dziwnie? Wyląduję dosłownie na tym miejscu, gdzie jest tutaj ta plaża malutka. I tak, kochani, odkryję księżyc. Odkryję, w sensie, że no, polecę na księżyc. Dobra, opa, łop. Ach, dobra. Dzień dobry, owco. Muszę jak najszybciej zdobyć potrzebne surowce, ze względu na to, że ja nic ze sobą nie mam. Dosłownie nic ze sobą nie mam. Nul, zero. Przypłynąłem tutaj, wziąłem sobie kilkanaście eh, takich, wiecie, takich pudełek dla wojskowych, żeby jak najwięcej pożywnego jedzenia było w jak... Wezmę sobie to, wezmę sobie to. Zwierzęta tu są! Zwierzęta, które widziałem wcześniej oczywiście, ale tak. Jest, są krówki. Są krówki, są kurcza. Co to jest za punkt? Ja nie rozumiem, co jest na tej mapie. Ona jakaś zepsuta jest. Płynę, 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 widzę tą mapę, widzę cały czas i w końcu pokazuje się jakiś dziwny punkt. Jakby tutaj ktoś był, ale tutaj nikogo nigdy w życiu nie było. Tutaj tylko przylatywały helikoptery, ale nikt tutaj nie postawił ziemi. Jestem tak naprawdę pierwszą osobą, która jest na tym, na tej wyspie. Wyspa Przeznaczenia. Tak zwana. Wyspa Przeznaczenia, ale to epicko brzmi. Epicko, totalnie epicko. Teraz wchodzę na górę. Opa, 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 opa. Jest! Jest drzewo! Okej, jest drzewo. Jest! Jest życie tutaj. Mam przeróżne sadzonki. What? Ale jazda. A!
A ty co tutaj robisz?
Co ja tutaj... Co ty tutaj robisz?
No dostałem mapę, to przypłynąłem, żeby tu stąd wystartować sobie w kosmos. No.
Ty jesteś ten mister Tolmaj! Ten sz...
A ty jesteś ten głupi.
Ty, ty wiesz o mnie?
No słyszałem o takim idiocie, co próbował samochód do stratosfery wysłać.
Dlaczego ty tutaj jesteś? Dlaczego? Szalony naukowiec powinien być w laboratorium, a nie w tym miejscu.
A taki wariat jak ty powinien być w zakładzie psychiatrycznym, a nie w tym miejscu.
<laughs> Ale dlaczego ty, ty też jesteś mapę?
Mhm.
Jakie? Ja, ja też ją dostałem.
No przyznam szczerze, miałem nadzieję, że będę tu sam, ale tak płynę tą łódką, płynę, płynę. Rozbiłem się na plaży. Patrzę, ktoś jest. No i akurat musiało na ciebie paść. Nie mogło na kogoś innego! Ma, mam taki pewien plan, jak możemy rozwiązać tę sytuację.
Jak rozwiązać tę sytuację? No.
Plan brzmi tak. Ja zostaję tutaj na tej wyspie, a ty tą łódeczką, którą przypłynąłeś, płyniesz sobie, gdzie cię poniesie prąd morski.
No ja też. Nie ma, na, nie ma takiej opcji. Dostałem obietnicę, że z tego miejsca będę miał idealną przestrzeń, żeby wylecieć w kosmos, wylecieć na księżyc i odkryć cały wszechświat. Nie ma bata, że się stąd ruszę.
Oj, uwierz mi, są różne baty.
No, są różne baty. Ja się stąd nie ruszam.
Ruszasz się stąd, bo to jest moja misja, ty ilorazie dwucyfrowy.
To jest moja misja. Ja dostałem tą mapę i ja tutaj wybuduję miejsce, gdzie wylecę w kosmos. To jest moment, w którym powinieneś opuścić to miejsce, bo zaraz wysadzę ciebie, tak jak ten samochód w stratosferę.
Mocne słowa jak na idiotę, ale to ty powinieneś opuścić to miejsce.
To ty powinieneś opuścić to miejsce. Ja tutaj już mam crafting table. Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to?
A ja mam sztuczne mięso.
No i nie obchodzi mnie to. Jest to. Wyspa jest dziwna.
Elektrostatyka. Się elektryzujesz i nagle w atmosferę to puszczasz. Tu jest anomalia magnetyczna, dlatego się elektryzujesz tak mocno.
No. Ta, ta, bardzo się...
Zobacz, jak, jak cię dotknę, to cię zaboli, nie?
Au!
No widzisz.
Akurat jego musiał ktoś dać. Akurat ciebie. Ja tutaj mieszkam, ja już tutaj robię sobie łopatę. What? Co się dzieje?
Ech, dlatego mnie potrzebujesz, wazonie stłuczony. Nie tak się robi łopatę.
Jak się tak nie robi? Tak się robi łopatę, człowieku. Tak się... No.
Ech.
O co?
Proponuję jedną rzecz. Idziesz ze mną na tamtą plażę. Tam zakopałem szczątki mojej łodzi. I tam mamy e, rozpiskę zadań, którą możemy wykonać tutaj. Wszystko mamy krok po kroku rozpisane. Ten jeden dzień mi się jeszcze przydasz, ale jutro chcę cię tu już nie widzieć.
Nie, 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 ja tutaj zostaję.
Mów do tępego, a ten swój.
Ja tutaj zostaję. Co z tego, że nie umiem łopaty zrobić?
Dobra.
A umiem resztę rzeczy zrobić.
Idziesz ze mną.
Ja cię kręcę. No, łopaty nie umiem zrobić. No, tak się nie robi łopaty. No, jakieś inne craftingi. No, jakieś inne craftingi. Co, czemu on tutaj w ogóle jest? Zostawcie łapkę w górę w tym miejscu, jeżeli chcecie, żeby, żebym wyleciał w kosmos, kochani. Ja cię kręcę. Jakiegoś naukowca mi przysłali. Dlaczego? I kto to przysłał tego naukowca?
Wiesz, że ja wszystko słyszę.
No i co z, to, z tego, no?
Możesz zamiast w kosmos wylecieć w powietrze, dla mnie bez różnicy. Czekaj, gdzie ja to zakopałem? To będzie raz, dwa, trzy. To będzie gdzieś tutaj. Ha, bingo.
Co to jest? What?
Trochę mięsa sztucznego. Weź sobie jedną książkę.
To jest sztuczne mięso?
Mie- mięso dla mnie.
Wow.
Sztuczne proteinki.
Dobra. Mogę otworzyć tę książkę?
No tak, tak.
Wow, jaka to jest lista. Ja cię kręcę. Jesteśmy razem. Ej, dlaczego ty jesteś właścicielem?
Kto był pierwszy na wyspie? Zacznijmy od tego.
Ja byłem pierwszy na wyspie.
Nie. Widziałem, jak płynąłeś ten paszczało.
No, dlaczego mnie tak nazywasz, człowieku? Nawet się nie znamy, ale dobra. Jakie mam questy do zrobienia? Mam tutaj trzy odblokowane questy. Jeden już zrobiłem. Okej.
Możesz odebrać nagrodę. Jest takie fajne narzędzie, że z, z powietrza robi nam nagrody, nie?
Wow. Getting started, trzy procent complete, one quest with unclaimed rewards. Czyli tak. Mamy książkę, która, która ma napisane, jakie questy mamy zrobić, tak?
Tak.
I musimy wszystkie questy zrobić, żeby polecieć na księżyc i potem na inne planety. Dokładnie, tak?
Tak.
Ja cię kręcę, ale czadersko.
Nie, nie kręcisz mnie. I przypominam, że jutro opuszczasz tą wyspę.
Nie opuszczam tej wyspy.
Jeszcze raz mnie uderzysz, to twoje atomy będą walały się po każdym krańcu tego wszechświata.
Widzicie, jak mnie obraża? I to jeszcze tak mądrze. Lubię to.
No debil, no, no debil, no idiota, no po prostu tępy
Dobra, najpierw musisz mi pokazać, jak się robi łopatę, bo ja chcę wiedzieć, jak się robi łopatę. To jest normalna rzecz, łopata. Dlaczego nie mogę zrobić łopaty?
Otwórz książkę.
Dobra, otwieram książkę.
Wejdź w zakładkę Tools and Weapons, ten padido. Wejdź w quest.
No dobra.
I masz tam e, linię questową numer pięć.
<laughs> No tak.
Chodzisz tam i otwierasz pierwszy quest, jaki jest widoczny.
What? Dobra.
Musimy zrobić te magiczne stoliki.
A jak się robi? No przepraszam!
Ja cię zaraz cofam.
Przepraszam, nie wiem, no nie wiem, ty jesteś naukowcą, ja się na tym nie, nie znam.
Dobra. Najpierw trzeba z drewna zrobić deski. To rozumiesz, tak? Wiesz, wiesz co to deska?
A, dobra, wiem, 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 wiem. Wiem. Kurde, czy to jest to? Wooden coffee table, to nie to. Dobra, mam plan, mam plan, mam plan, bo on, on mnie ciśnie. Part builder, nie, black... E, e,
No to wszystko słyszę. Jeszcze kamerę na wyspę przywiózł. Zero prywatności.
basic Tinker Tables, dobra. O! Mam!
A to się robi z czego? Ja cię kręcę! Naprawdę jakieś te? Albo patyki. Dobra, dobra, dobra. Mam plan, mam plan, mam plan. Okej. Tu się robi tak, patyki tutaj. Jest! Umiem, umiem!
Chyba oddychać.
I do tego jeszcze drewno. Okej, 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 okej. Drewna nie mam, muszę wykopać. Ale się jaram!
Czekaj, jak masz marnować przyrodę, to ja mam trochę drewna.
Nie no, już zetnę, już zacząłem.
Musimy oszczędzać drzewa, bo tu jest mało drzew, durniu.
No dobra, ostatnie. Czemu jest taki agresywny jesteś?
Bo muszę z takim imbecylem jak ty pracować.
Nikt ci nie każe!
Really?
Nikt mi, nikt ci nie każe.
Jakby mi nikt nie kazał, to nie byłoby cię na tej wyspie, tak?
Dobra, mam to, to urządzonko. No nie! Ja chcę zrobić zwykłą łopatę!
Ale, ale... Reszta stołów gdzie?
Jakie... Re... No naprawdę?
Jeszcze dwa stoły. Matole.
Stencil table, no dobra, stencil table, okej. Stencil. Stencil table.
Rakieta nie skalibrowana.
Ale to się robi tak samo. A nie, z drewna, okej. Dobra, pyk. Pyk. Wood, dobra, to jest drugie. Okej. I teraz tool station. Tool station się robi w taki sposób.
One eternity later. No i jeszcze pada!
Kurde! A to się jak robi? Dobra, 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 dobra. Ja to ogarnę, ja to ogarnę.
Ja zbuduję nam szybkie zadaszenie. Nie chcę, żeby zmokło wszystko.
Dobra! Dobra, dobra, dobra. Ogarnę to, widzowie, uda się. Dobra, tak. I teraz tak, mamy to. Pyk, pyk. Jest! Mam wszystkie trzy.
No i pięknie.
Jak się...
Teraz potrafisz z nich korzystać?
O mój Boże, ile tego jest! Ja bym proponował, żebyśmy się wkopali w jakąś ten... W jakieś miejsce.
No ale tak czy siak trzeba kilof zrobić najpierw, tak?
No Boże! Dobra, okej. Nie wiedziałem, że to takie trudne będzie.
Odblokował ci się właśnie kolejny quest.
Jezus, ale on krzyczy. Climb... Dostałem nagrodę. Okej.
Teraz wejdź w kolejnego questa.
Dobra, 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 nie krzycz tak, nie krzycz. Kolejny quest. Dobra. Który to jest quest? Getting started?
Na razie w zakładce piątej urzędujemy, bo tam są odnośnie tworzenia pierwszych narzędzi.
Dobra.
I naszym zadaniem będzie teraz zrobienie tych e, patternów, z których zrobimy...
A, dobra, dobra. Dobra.
Jesteś przy questie odnośnie tworzenia patternów, które posłużą nam do tworzenia narzędzi.
Dobra, widzę, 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 widzę. Tool rod pattern.
I nie wcinaj mi się w zdanie, bo wylecisz stąd na kolana.
Piranie. Dobra, to ja zrobię najpierw, słuchaj, y, shovel head pattern. Dobra.
Wszystkie patterny robisz w tym stoliku po środku.
Okej.
Siroto.
Jak się robi to? Nie wiadomo.
A ja zrobię mały upgrade crafting table'a.
To znaczy?
Tadam!
What? Przepowiedź.
Cokolwiek wsadzisz, zostaje w środku.
No nie. O, ale kozak.
Tutaj wkładasz i wybierasz sobie, który pattern chcesz. Masz po bokach.
Aha! O, dobra, mam. Okej, mam do, do łopaty. I teraz co, co trzeba zrobić?
E, zrób resztę.
Aha, dobra, okej, okej, okej. Ej, jest to proste. Dobra, to na pewno, to na pewno.
Ludzie, męczarnia.
No, człowieku, nie musisz być na tej wyspie. Jeszcze iksik i to.
To samo tyczy się ciebie.
Ale to ty na mnie narzekasz.
To ja tu byłem pierwszy.
No i co w związku z tym?
Prawo pierwszeństwa. Byłem pierwszy, moja wyspa. Do widzenia.
No, trochę nie rozumiem. A, to, dobra. Okej. Dobra, zrobiłem. Creating wooden... Jest, dobra. Ale to jest skomplikowane. Teraz to trzeba zrobić.
No. I do tego posłuży ci ten stolik przy craftingu.
Dobra. Musisz tak krzyczeć?
Odpowiednie.
Musisz tak krzyczeć?
Mogę głośniej, jak chcesz.
Ach, dobra, co mam zrobić, panie Mondralo?
Czego potrzebujemy do questa? Główki od kilofa, łączenia i rączki.
No mam. A łączenie jak wygląda?
To jest taki krzyżyk.
Eee, ten krzyżyk. Ten o.
Tak.
Dobra.
Wkładasz tutaj w pierwszy slot i do drugiego dajesz coś drewnianego. Na przykład drewno. Albo deski.
Próbuj... A, tutaj, o, dobra, mam.
Wyżej.
<gasps> I mam wziąć to, ten iksik, tak?
Tak.
Dobra.
I teraz potrzebujemy rękojeści, którą robisz przy pomocy patternu i jednego patyka.
O mój Boże. Pustego paternu.
No idiota, no debil, no skończona rakieta kosmiczna.
<laughs> No, co mam zrobić?
Niech go piorun strzeli choć raz. Masz pattern rękojeści, tak?
No. Tak.
Wkładasz go.
A.
Nie jest rękojeść, deklu.
<laughs> To?
Nie.
To?
Pattern. To jest pattern łączenia. To jest pattern rękojeści. Brawo!
O, dobra, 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 no.
Nie ten slot.
Ten.
Brawo.
Wow.
I do drugiego slotu dajesz patyk.
A, dobra, i to mam jakiś inny patyk.
Tak, to jest rękojeść. Bierzesz to?
Dobra, mam go.
I teraz potrzebujemy główkę od kilofa.
Dobra, mam ją.
No zobacz. Oczywiście, że nie w ten slot.
Więcej patyków może?
A tych patyków z... Oho.
Albo drewna.
Dobra, mam to. A, i teraz do craftingu.
Nie do craftingu.
Do czego?
Do tego stołu tutaj.
Aha.
Po lewej stronie wybierasz sobie formę i wkładasz na <clears throat> nasze fragmenty w odpowiednie sloty.
Mam! Mam! Jezus, w końcu! Tyle to trwało! Okej, idę wykopać, idę wykopać swoje pierwsze, swój pierwszy kamień.
Boże, z kim ja pracuję? Może byś zostawił paterny, żebym ja też mógł sobie zrobić?
Dobra, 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 dobra. Zrób nam łopatę, okej? Rzucam ci wszystko, bo ja totalnie jeszcze nie rozumiem tego. Ale ja idę po, idę po kamień, ja chcę mieć kamień.
Kamień to ty masz we łbie.
Co mówiłeś?
Nic, nic, rób tam, rób tam.
Ej, powoli go zaczynam lubić, jest spoko. Ej, mam węgiel, mam węgiel!
Gratulacje, medal ci dać?
Tak? Mam węgiel, dobra, to musimy skować. Tutaj nie chcemy. Będziemy mieć tutaj tymczasową bazę. Zrób nam łopatę, błagam!
Daj mi chwilę!
Kochani, jaram się, bo będziemy tutaj robili te wszystkie questy po kolei. Znaczy nie po kolei. I tutaj będzie taka wielka później pewnie takie, taka gałąź tych wszystkich yy, tych, tych questów i tak dalej.
Musiał się tyle nad jednym słowem zastanawiać. No co za pacan. Nieedukowany pacan. Pewnie tylko po maturze jesteś.
No i co z tego?
A to z tego, że mam dwadzieścia uniwersytetów za sobą. W jednym paluszku. Bo wszystkie mnie wyrzuciły.
Dlaczego cię wyrzucili?
Uznajmy, że kilka moich eksperymentów zostało uznane za nieetyczne.
Na przykład?
Przeszczep mózgu ze świni do człowieka, takiego jak ty.
Co? Chciałeś przeszczepić mózg ze świni do, do człowieka?
Takiego jak ty.
Ej, no, ciągle mnie obrażasz, ciągle mnie obrażasz.
Więcej wymyślał. A co, nie mogę?
Nie możesz.
Zabronisz mi?
Jesteśmy współpracownikami na jakiś określony czas.
Przymusowymi. Chciałeś dodać.
Ej, jak, jakim cudem nas ktoś tak połączył? Jakaś tajemnicza postać dała nam mapę do tego samego miejsca. Dlaczego? Dlaczego, no?
Żebyśmy zadawali za dużo pytań.
O Jezu, ale jesteś cięty.
Nie mam zielonego pojęcia, kto to mógł zrobić. Jedno jest pewne. Lecimy na księżyc i może tam się czegoś dowiemy.
Ciekawe, kto to jest. Ciekawe. Kto to tak, kto tak zrobił? Jeżeli wiecie, kto to zrobił, napiszcie teraz komentarz. To przypnę wam serce.
Pamiętaj, żeby sadzić ponownie drzewa.
Dobra.
Ten paszzało.
Wiem to, pamiętam, pamiętam. Sadzę drzewa.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Trzymaj.
<gasps> Mam łopatę. Mam łopatę. A czy łóżko trzeba robić też w taki dziwny sposób, czy, czy normalnie się robi?
Łóżko to łóżko. Robisz normalnie.
Dobra.
Jest żwir. Jak dobrze.
A co, co będziemy mieli dzięki żwir, żwirowi?
Lepsze narzędzia? Tempa strzału?
No nie wiem, dlaczego mnie nazywasz tępą strzałą?
A co, jesteś ostry?
No nie, ale kurde.
No to w czym problem?
Nie powinieneś mnie obrażać, ja ciebie nie obrażam.
Ale stąd odlecisz, już to widzę. Rakietą do nieba.
Tutaj będziemy mieli takie malutkie okienko na świat. Tak mi się wydaje. Dobra. Mam kilof, tak, mam kilof.
Ej, ty, tempa strzało.
Co?
Widzisz, coś tam jest na dole. Ej, to wstało i biegnie.
Gdzie?
No uciekło, tam się schowało za kamieniami.
Chodźmy zobaczyć.
Czy ty kiedykolwiek czytałeś bądź oglądałeś coś przygodowego?
No tak, a co?
Jak widzisz nieznajomą postać, która biegnie, to podchodzisz do niej?
No, ale co, co ci chodzi?
No nie wiem, o to, że jesteśmy na bezludnej wyspie, a tu coś biega. I ty chcesz tam iść.
No, musimy zobaczyć, co to. Chodź.
Jajco, ja tam nie idę, ja wracam na górę, niech cię pożre, to niech cię wypluje, to niech z tobą zrobi co zechce.
Ale tutaj nic nie ma.
No dobra, jednak idę.
No ale co? Mówisz, że o nie, nie idę, tylko y, przygodowo i tak dalej, a teraz co? Idziesz za mną.
Jako osoba inteligentna muszę chyba zadbać, żeby debilowi się krzywda nie stała, tak?
No ta, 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 jak zwykle obrażasz. Profesor Tolmaj.
Debil luferek.
Słuchaj, znamy się niecałą godzinę, a ty cały czas wy, wymieniłeś każdy słownik zagraniczny i polski odnośnie przezwisk. A! Jezus!
O! Ale fajna maszynka.
To jest maszynka?
A nie widzisz tych kabli? To zaawansowany robot.
Ja cię kręcę.
Musimy go jak najszybciej zabrać w bezpieczne miejsce. Jak tu nam zmoknie i zardzewieje, to żadnego pożytku z niego nie będziemy mieli.
Czekaj, podniosę mu głowę. Yy, ale ciężka głowa.
Ciężka, ciężka, zaawansowana technologia to jest przecież.
Podnosimy za trzy, cztery. Eee, o.
Ruszył zawias, dobra.
Wow.
Co ty, robota nie widziałeś nigdy?
Ła!
Ty się tego boisz?
No to no pierwszy raz widzę takiego zaawansowanego robota.
Ale nie jest uzbrojony. I widzisz, popsułeś.
Wyłączył się, a nie popsułem.
Popsułeś! Po co przy nim stoisz?
Aha, podnoszę mu jeszcze raz głowę. Trzy, cztery.
Dawaj!
Aaaa! No.
Wiesz, jakie są z tego wnioski?
Jeszcze jest wyłączony.
Że nie jest wodoodporny. Musimy go zabrać stąd jak najszybciej.
Dobra, dobra, dobra. Bierzemy go.
Raz, dwa, dawaj!
Dwa. A!
Ach.
Dobra, trochę w lewo, trochę w lewo. Dawaj. Podnosimy.
Jezu, jakie to jest ciężkie. Ej, a dlaczego jest tutaj ten robot?
A skąd ja mam wiedzieć? Może to jest ten, który nam dał te mapy?
O to?
Nie! Może to być jego robot.
A, że tej osoby, która ten... Dobra, na górę. Trzy, cztery.
Tędy nie przejdziemy. Mm.
Damy radę. Trzy, cztery.
Dawaj. Wciągamy. Trzy, dwa, jeden. Dawaj!
To jest ciężkie.
Jeszcze. Tu. Tak.
W lewo.
Dobra, teraz tu.
No.
Trochę. Dawaj. Jeszcze.
Dobra. Jeszcze tylko dwa.
Tu za mną. Pchaj, pchaj go, pchaj go.
Pcham go ciągle, cały czas.
Pociągam.
Od dziesięciu minut go ciągle.
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj.
Dobra.
Dawaj. Postawmy go tu w rogu. Tu, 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 do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie.
Cały czas pcham. O, obróćmy go.
Dobra, stoi. No, trochę w prawo. Dobra. Niech na razie stoi. Tak. Nie odpalajmy go, dopóki nie wyschnie. Później y, robimy przegląd przewodów i okablowania.
Dobra.
Potem sprawdzam softa.
Okej.
Jak znajdę tu maszynerię.
Okay. Czekaj, czekaj, czekaj. On ma nick H trzy P D.
Uuu, seria H trzy.
To, co to znaczy?
Czekaj, H trzy, H trzy. To były roboty do zadań roboczych, wycinka drzew, budowle. Ale czekaj, P D. P D to był model przystosowany do lotów w kosmos.
Co?
O widzisz, przyda się.
Ej, no to nie jest zbieg okoliczności.
No i widzisz, mam robota, ty możesz z tej wyspy odpływać.
No nie, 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 nie. Ja tutaj zostaję.
Tempa dzidu! Rano macie tu nie być.
Nie żadna tempa dzido i po pierwsze robię już też skrzynki nam.
Zmokłeś.
O, mamy skrzynki. Dwie skrzynki. Okej. Okay. Tutaj będzie nasze miejsce, gdzie będziemy właśnie konstruować. Tutaj będziemy tymczasowo mieszkać, widzowie. A ten robot jest dziwny.
Czekaj, trzeba to trochę przebudować.
Słyszałeś to?
Ech. Mogło wejść w małe zwarcie. Jest deszcz, tak? Ten robot nie jest wodoodporny, tak?
O! O, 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 o! Rusza się to, Maj!
Czekaj, lecę.
Rusza się cały czas.
Gdzie to ma wyłącznik? O, tu jest. Cyk. Nie ten kabelek, sorry. Jeszcze raz. O! Wyłączony.
Okej. Ale schiza. H trzy P D się nazywa. Ej, a to, to jest H trzy, to jest seria robotów, które mówią. Tak? Dobrze mówię.
No, miały one modulator głosu, z tego co pamiętam.
Ja cię kręcę. Ale kozak. Będzie, będziemy mieli gadającego robota.
Japońska produkcja.
A nie lepiej przerobić drewno na yy, te? Na slaby, żeby tutaj więcej o, nam...
Człowieku, ja to budowałem na szybko, żeby nas przed deszczem ochroniło chwilę.
Dobra. Okej.
Ty jesteś normalny, czy ty jesteś nienormalny?
Uruchamiam sekwencję startową. Uruchamiam sekwencję startową.
Dobra, lecimy. Co, co on tam znowu odpierdziela?
Uruchamiam sekwencję startową.
Wyłącz się tempa strzało.
Nie, włącz go, włącz go, włącz go!
Dobra, czekaj, ten kabelek tu i tu jest włącznik. O, o.
Witaj, Tolmaju i Luferku.
Wow!
Wow!